Nie mogę się już doczekać. Dzisiaj idę do nowej szkoły i poznam nowych znajomych. Teraz muszę szybko umyć sobie ząbki z rana, żeby były piękne, pachnące i bialutkie. I będę musiała spakować sobie moje wszystkie książki, bo plecak już mam, taki piękny, czerwoniutki. I mogę iść na zajęcia do nowej szkoły! Chyba nawet nie zjem śniadania, bo wiecie co? Tak normalnie mi się w brzuszku trochę kręci, normalnie z nerwów, ale może chociaż się czegoś napiję. Może wezmę sobie taki soczek do szkoły. O, będę miała sobie co pić, bo dzisiaj też będę miała WF. Ja w ogóle trochę nie lubię WF-u. Dobra, wychodzimy. Jest piękna pogoda, nie no to na pewno będzie udany dzień. Dawajcie mi teraz koniecznie łapeczkę do góry, żeby ten dzień był udany, żeby wszystko mi się udało, bo będę w nowej szkole. To będzie moja nowa historia. I patrzcie, już widzę ten budynek. Wow, jaka ta szkoła jest wielka. Ja teraz do niej wejdę, a wy jeśli chcecie, to sobie klikajcie w pierwszy link w opisie. Tam znajdziecie koszulki Tina i Nina taniej, bo teraz trwa Black Week na sklepie smajslow.pl. I uwaga, wchodzimy, patrzcie. To jest moja nowa szkoła. Jak tu jest dużo sal różnych. Ej, ja nawet jeszcze nie wiem do końca, gdzie są jakieś rzeczy, bo ja trochę się czuję zagubiona. Ja mam chyba pierwszą plastykę teraz, ale ja nawet nie wiem, gdzie jest sala od plastyki. Może ktoś by mi pomógł. O, tu są jakieś dziewczyny. Cześć dziewczyny, ja się nazywam Tina i jestem nowa w tej szkole. Czy powiecie mi, gdzie jest sala od plastyki, bo ja się trochę zgubiłam?
Ej, ty mówisz do nas?
No właśnie.
Tak, cześć, jestem Tina, a wy jak się nazywacie?
A co cię to obchodzi?
No właśnie, o co ci chodzi w ogóle?
No bo ja nie wiem, gdzie jest sala od plastyki, może mi powiecie, bo ja jestem nowa w tej szkole.
Po co tu podeszłaś? No to weź sobie poszukaj.
No to se znajdź.
Ale jest na pierwszym piętrze czy na parterze? Może wy już kiedyś...
No masz na planie.
Okej. A może chcecie się zakolegować, bo ja jeszcze nie mam tutaj żadnych koleżanek w tej szkole.
Z tobą? Ty zobacz na siebie, jak ty wyglądasz.
Nie ma opcji.
Jak ja wyglądam? Ej, o co wam chodzi? Coś jest nie tak ze mną?
No co najmniej dziwnie.
Ty, a jak wezmę ci te okulary, to będziesz coś widzieć, czy nie?
Ej, nie bierz moich okularów, ja potrzebuję je nosić, o co ci chodzi?
No to spójrz w lustro i zobacz, jak wyglądasz.
Ej, okej, dobra, to na razie dziewczyny, ale to było niemiłe. Słyszeliście to, że niby ja jakoś źle wyglądam, że coś mi się stało z twarzą? Ej, no, ja mam patrzeć w lustro, ej, co jest ze mną nie tak? Ja mam fajne ubranka, mam kokardkę, mam takie kucyczki. Dobra, nieważne. Ja chyba w ogóle pomyliłam się w planie i teraz mam WF. Odłożyłam sobie teraz mój plecaczek i tutaj mamy, patrzcie, siłownia i to jest taka sala do WF-u. O, i są moje koleżanki! Cześć dziewczyny, wy też macie WF teraz?
No niestety z tobą.
O, a co będziemy robić? Ej, czy my gramy w zbijaka? Dobra, to ja biorę sobie piłeczkę i... Ej, dziewczyny, ale wy jesteście dwie na jednego.
Dobra, nie gadaj.
No, dwie ładne na jedną brzydką.
Ej, ej, dziewczyny, czekajcie, ja spróbuję rzucić. O nie, ja nie trafiłam.
Ej, dziewczyny, czemu wy tak we mnie nawalacie tymi piłkami? O co wam chodzi?
No nie no, patrz, jak ona jest beznadziejna, w ogóle nie umie grać.
Ej, no weźcie, nie rzucajcie, ja muszę podnieść moją piłkę. Ej, no poczekajcie chwilę. Widzicie, tu jest mnóstwo piłek. No weźcie.
Dobra, weź, już przegrałaś po prostu.
No ona to w ogóle przegrała, jak tu przyszła.
<laughs>
Ała, chyba jakaś piłka mnie trafiła. Dziewczyny, nie rzucajcie chwilę, żebym ja sobie wstała. Au!
Rzucaj dalej, rzucaj dalej, to jest takie
Co ty tam gadasz?
Ej, ja cały czas dostaję, no weźcie, przestańcie na chwilę.
śmieszne.
Ja nie chcę brać udziału w tym WF-ie, wypisuję się z tych lekcji. Ej, no nie rzucajcie we mnie. Zobaczcie, one rzucały we mnie cały czas piłkami, nawet jak ja wyszłam. Ta szkoła jest beznadziejna. To był najgorszy początek szkoły, jaki mogłam mieć. Ja chyba już nie chcę wracać na żadne lekcje. <laughs>
Co się stało? Czemu płaczesz?
Bo... Ej, ja...
Cześć.
Po prostu... Jakiś chłopak do mnie gada, ja się wstydzę.
To może ja już sobie pójdę.
Dzięki, że zapytałeś, czemu płaczę. Po prostu miałam taką smutną historię. Nieważne, na razie.
Aha, okej.
Przystojniak przyszedł do mnie zagadać. Dobra, wiecie co? Ja nie mogę płakać. Ja nie mogę płakać i nie mogę być taka wyśmiewana. Ja po prostu muszę się zmienić. Muszę sobie zrobić metamorfozę, glow up. Tak, to jest pomysł. Ale żeby przejść glow up, to ja potrzebuję jakiejś pomocy, więc może zadzwonię na przykład do fryzjera. O, dobra, wybieram numer. Ciekawe, czy jakiś salon fryzjerski ode mnie odbierze. Halo? Halo, czy ktoś mnie słyszy?
O, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony Tina. Ja mam takie pytanie, awaryjna sytuacja, czy na dzisiaj jakiś termin do fryzjera może będzie?
No dzisiaj, a na którą godzinę?
Najlepiej jak najszybciej, nawet teraz.
O, no, myślę, że teraz może mi się uda panią wcisnąć, także tak, myślę, że nie ma problemu.
Naprawdę? Dobra, to ja zaraz będę. Ej, słyszeliście? Udało się, umówiłam się do fryzjera. Dobra, ja normalnie biorę sobie jakiś rower, czerwony, żeby był. O, właśnie taki jak lubię. I jedziemy tym rowerem szybko do fryzjera. I zrobimy sobie dzisiaj glow up i będę przepiękna. Ja już się nie mogę doczekać. Patrzcie, tutaj już podjeżdżam do salonu fryzjerskiego. O tak, o tak. Ej, ale co ja mam zrobić z włosami? Pofarbować? Ściąć na krótkie? Ej, ja trochę nie mam pomysłu, może ta pani fryzjerka mi pomoże. Dobra, dzień dobry, proszę pani, to jestem ja, Tina, ja dzwoniłam przed chwilą, telefon tutaj wykonywałam do salonu.
O, dzień dobry, dzień dobry, tak, wiem, pamiętam panią. No to co dzisiaj robimy?
No właśnie, proszę pani, ja po prostu bym chciała przejść glow up.
Jaki jest pomysł?
Ja bym chciała być piękniejsza, więc coś musimy zrobić takiego z moimi włosami, żebym była ładna.
Aha, okej, no to z tego, co tutaj widzę, no to ma pani bardzo piękne, długie włosy, więc ja bym ich nie farbowała.
Nie farbować?
Może ewentualnie odrobinkę, nie, w ogóle nie farbować, odrobinkę może końcówki podciąć, ale nie no, ten kolor jest cudowny i bardzo pani pasuje. Ja bym może te kucyczki rozpuściła, może...
Serio? Moje kucyczki, ale ja lubię mieć takie spięte włosy, bo tak w kucyczkach jest mi wygodnie. Czy będzie mi ładniej bez tych kucyków?
No, znaczy, jest pani taka piękna, młodziutka, więc myślę, że kucyczki też są ładne, ale takie rozpuszczone na pewno dodadzą takiego wdzięku.
Dobra, ja pani ufam.
A skąd w ogóle pomysł na taką zmianę?
Ja bym chciała się zmienić, bo wie pani co? Poszłam do nowej szkoły i bardzo się cieszyłam, że będę w nowej szkole, że będę się uczyć i tak dalej, będę miała nowe koleżanki i nikt mnie tam nie lubi i każdy uważa, że jestem brzydka.
Ale jak to? Ale co? Kto tak powiedział?
Takie wredne dziewczyny z mojej szkoły mówią, że ja w ogóle nie powinnam do nich mówić, bo jestem za brzydka, żeby z nimi rozmawiać, więc ja stwierdziłam, że nie pozwolę na to i zrobię glow up.
Co? Ale to jest naprawdę niemiłe. To jest takie przykre, że niektóre dziewczyny się tak zachowują.
Wiem o tym, ale ja się nie będę załamywać, tylko ja zrobię tak, że one po prostu będą w szoku, jak mnie zobaczą.
No dobra, to jest dobry pomysł w sumie. No i tutaj już mamy praktycznie skończone prawie.
Już skończone?
Co pani uważa?
Mogę zobaczyć?
Tak.
Mogę odwrócić się naprawdę?
No pewnie.
Dobra, a może ja w ogóle wstanę? Wow, wow, ja nie mam moich, ja mam takie rozpuszczone. Ja mam takie długie włosy, to są moje?
No naprawdę, one są takie piękne, a w tych kucyczkach to nie było tego tak widać.
Ja bardzo pani dziękuję, ja się czuję od razu pięknie. Ile dla pani płacę?
O, no na razie nic, bo jeszcze mam taką przyjaciółkę, ona jest teraz na przerwie, mogę po nią przyjść, ona robi właśnie makijaże i dba o cerę, o skórę, to mogę ją zawołać, ona też na pewno pomoże.
Makijaże? Czyli ona by mi pomogła trochę z moimi takimi krostkami?
No pewnie.
Ej, dobra, to ja poczekam na tą panią. Ej, ja się nie mogę doczekać.
Dobra, idę po nią.
Przyjdzie jakaś pani makijażystka.
O, dzień dobry, hejka!
Dzień dobry. Wow, pani się sama pomalowała tak ładnie?
No tak, bo ja się zajmuję makijażem i ciebie też mogę tak pomalować.
Ja tak będę wyglądać. Nie no, niech pani spojrzy na mnie. Nie ma szans.
Nie, no to jest taka piękna, młodziutka buzia, to może nie zrobić aż tak mocno, no bo ja słyszałam od mojej koleżanki fryzjerki, że ty chodzisz do szkoły, więc na pewno ci nie zrobię tak mocno.
Tak, ja jeszcze chodzę do szkoły, ale tak troszeczkę mnie podmalujemy, jakieś takie rzęski trochę, albo brwi, to by było super.
No. No na pewno!
To co, mam gdzieś tutaj usiąść po prostu i pani będzie mnie malować?
Oczywiście, że tak. Potem jeszcze możemy pomalować pazurki i będzie tak fajnie.
Pazurki mogę jeszcze pomalować, że paznokcie?
No pewnie.
Yeah.
No to najpierw bym Prosiła, żebyś może zdjęła okulary.
Dobra, nie ma problemu. Proszę, schowałam teraz moje okularki, tylko ja nie będę za bardzo widziała, co pani robi.
A, no to zaraz może jakieś soczewki założymy albo coś, to nie ma problemu.
Soczewki? Ja nigdy nie nosiłam soczewek, ja nie wiem, jak takie coś się robi.
To nic nie boli.
A pani miała kiedyś soczewki? Pani też ma wadę wzroku?
No tak, ja noszę soczewki, kochana.
Okej, i wtedy ja nie muszę mieć okularków. Ej, to jest bardzo fajne. Jak pani mnie nauczy, to ja też może takie soczewki zrobię.
No pewnie nie ma problemu, to jest takie proste, że każdy to się nauczyć może.
A co teraz pani mi nakłada takim pędzelkiem? To mnie trochę łaskocze.
To jest taki produkt, co się nakłada, żeby właśnie zakryć jakieś na przykład krostki albo jakieś takie małe, co są.
O, to ja mam takie czasami krostki.
No i to tak trochę pomaga i też jest taki trochę jak kremik, że też łagodzi, żeby to nie było takie wiesz, żeby się w oczy nie rzucało.
Wow. Pani się mega zna. Ej, to może ja nie będę podglądać i będę miała niespodziankę, jak wyglądam.
No i tutaj jest jeszcze dla ciebie taki gratis. I teraz możemy przejść na stanowisko z paznokciami, to jeszcze może ci zadbamy.
Dobra, czyli ja już mogę się odwrócić i zobaczyć?
No pewnie!
Dobra, uwaga, patrzę i... Wow! Ja mam pomalowane usta i rzęsy i brwi i nie widać moich krostek.
Chodź tutaj, zapraszam cię, podoba ci się?
Bardzo mi się podoba. A teraz możemy zrobić paznokcie?
No pewnie, dawaj tu rączki i zrobimy pazurki.
Proszę. A mogę sobie wybrać kolor? Mój ulubiony kolor to jest czerwony, nie wiem, czy pani wie.
No już tak jak na ciebie patrzę, to chyba się domyśliłam, że czerwony.
Ej, to jest bardzo miłe, że pani mi tak pomogła. Ja się czuję 30 albo 100, albo nie, milion razy lepiej, milion!
No po to tu jesteśmy, żeby pomagać i żeby się dziewczyny czuły super.
Ej, dzięki.
Tak jakbyś chciała wiedzieć, to ja jeszcze mam takiego super trenera, który pomaga właśnie tak pewność siebie i żeby być wysportowanym i zdrowym.
Trener? Okej, że ja powinnam iść do trenera. W sumie ja nawet na WF-ie nie umiem grać w zbijaka i wszyscy mnie pokonują. To może mi się przyda taki trening.
O, no to może się na pewno przydać, bo taki trener to właśnie pomaga i żeby szybciej biegać i w ogóle on jest super.
Dobra, ej, dzięki, ale mam teraz piękne pazurki zrobione. Ale ile ja muszę zapłacić za to? Za makijaż, za włosy, za pazurki? To jest bardzo drogie wszystko pewnie.
Nie no, mi wystarczy to, że jest pani szczęśliwa, że ma pani uśmiech, bo taka przykra historia, co się pani wydarzyła w tej szkole, to naprawdę, to może być na koszt firmy.
Nie no, na koszt firmy to jest za wiele, ja pani zapłacę. Nie, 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 proszę tak nie robić.
Nie, dla mnie zapłata to tak jak mówię jest uśmiech i jak się pani jest szczęśliwa, to dla mnie to jest zapłata.
Ja jestem najszczęśliwsza. Ej, ja będę polecać ten salon wszystkim koleżankom w szkole, żeby przychodziły.
O, no to super.
Bardzo dziękuję. Jak ja wyglądam, patrzcie, ej, to może teraz pójdę na tą siłownię i zobaczymy tego trenera. Może trochę z nim potrenuję. Tutaj chyba była siłownia. Ja wam się przyznam, że nigdy nie byłam na siłowni. Ja za bardzo nie trenuję żadnych sportów i dlatego jestem taka słaba na WF-ie. Czekajcie, tu się wchodziło chyba na górę? Halo, dzień dobry.
Czy ja dobrze trafiłam? O, dzień dobry. Czy to pan jest tutaj trenerem na tej siłowni?
O, dzień dobry, to pani.
Tak, bo tutaj taka pani makijażystka mi powiedziała, że jest taki fajny trener na siłowni i on uczy i ćwiczyć, i trochę pewności siebie, a ja jestem najgorsza, jestem z WF-u i nikt mnie nie lubi i jestem słaba, nie mam siły wzbijaka ani biegać i potrzebuję pomocy.
No pewnie, że tak. Dzwoniła do mnie koleżanka.
Co mam robić?
Nikt cię nie lubi? Przecież tak ładnie wyglądasz.
Ej, bardzo mi miło, dziękuję, bo ja taki glow up zrobiłam, taką metamorfozę.
Uuu, no to teraz trochę by się przydało poćwiczyć.
To ja jestem gotowa, ja będę robić wszystko, co muszę.
Proszę bardzo, to niech pani mi pokaże, jak pani biega tutaj.
No dobra, to ja tutaj będę biegła, okej, jestem gotowa i lecę. O,
Ojej, to chyba będzie coś trzeba zacząć od prostszych rzeczy.
dobra. Prostszych, mogę tej wody wziąć łyka.
Tak, tak, niech się pani napije spokojnie.
Ja normalnie przysięgam, przybiegnę 10 kroków i już po prostu jestem taka zmęczona strasznie.
A może próbowała pani jakiejś jogi, jakichś rozciągań?
Mogę spróbować, ale nie, ja nic nie ćwiczyłam nigdy w życiu za bardzo. Może jakieś tutaj ciężary, o, nie wiem, do czego jest ta maszyna. O, takie coś też można robić?
O, no proszę, jak pani pięknie wychodzą brzuszki.
O, brzuszki, o, ale to jest trudne, ja naprawdę czuję, jak mi się mięśnie spinają, wow.
Może to jest trudne, ale naprawdę jest pani w tym świetna.
Ej, dziękuję. O, zawsze byłam ciekawa, co się robi z takimi hantelkami. Mogę spróbować? Ja nie wiem, czy nie będą za ciężkie dla mnie.
A no to niech pani spróbuje. Proszę wziąć jednego do rączki i ćwiczymy razem.
Okej. I tutaj...
Powtarzaj po mnie.
A co się tutaj ćwiczy taką, jak tak się macha?
Tutaj się ćwiczy górną partię mięśni.
Górną partię, okej. Czyli trzeba o wszystkie mięśnie dbać, tak?
No pewnie, o górne i nogi też.
Okej, no dobra, czyli będę musiała jeszcze poćwiczyć to bieganie, co?
No, niestety będziesz musiała trochę poćwiczyć, ale nie martw się, z czasem się wyrobisz.
Powiem panu, że ja po prostu tak się zmotywowałam do ćwiczeń, bo jestem mega najgorsza z WF-u i się ze mnie śmieją wszyscy. Ja się wstydzę w ogóle ćwiczyć.
Nie martw się, ja też kiedyś byłem najgorszy z WF-u, a teraz zobacz, jak wyglądam.
Nie, to jest niemożliwe. Pan ma takie mięśnie, pan nigdy na pewno nie był najgorszy z WF-u. Pan sobie żartuje.
No nie, no naprawdę, byłem najmniejszy ze wszystkich i zawsze dostawałem same dwójki.
Serio? Czyli te ćwiczenia naprawdę pomagają i mówi pan, żebym wierzyła w siebie?
No oczywiście, że tak, musisz w siebie uwierzyć, wtedy wszystko osiągniesz.
Wow, ej, od razu jest mi lepiej. Ja się chcę zapisać na treningi do pana normalnie na cały rok. Ja będę przychodzić regularnie.
Dobrze, zapraszam.
Ale super.
Codziennie może pani nawet przychodzić.
Codziennie? Dobra, ja się postaram, bo ja też mam lekcje i tak dalej i chyba muszę wrócić do szkoły, wiecie co? Muszę wrócić do szkoły i pokazać, jak teraz wyglądam. Jestem już przed szkołą, nawet sobie, patrzcie, kupiłam taką fajną czerwoną torebkę i jestem gotowa, żeby wejść. I zobaczymy, kogo spotkam. O! To są Właśnie te dziewczyny. O, siema dziewczyny, co tam u was?
O, ale wyglądasz ładnie. Nauczyłaś się robić make-up?
Tak, trochę się pomalowałam.
Wow.
No i co?
Ale zmiana, a może chciałabyś się z nami kolegować?
Że ja z wami kolegować, wiecie co? Nie za bardzo, bo wy jesteście takie trochę wredne dziewczyny. I to, że ja teraz jestem pomalowana, to ja mam takie same serce, jak miałam wtedy, więc na razie nie będę z wami się kolegowała. O, nie ma szans. Wiecie co? One teraz nagle mnie lubią, bo co, bo ja trochę lepiej wyglądam? Dla mnie się nie liczy wygląd, dla mnie się liczy to, jacy ludzie są w środku, wiecie? Nie mam teraz czasu, ja muszę iść na moje lekcje, mam chyba teraz lekcję muzyki i... O! Cześć! Ej, wiesz co? Ja cię pamiętam i ja już jestem taka trochę pewniejsza siebie i nie będę już płakała i w ogóle, bo nasze pierwsze spotkanie było trochę dziwne.
Cześć. No wiem i zauważyłem tą zmianę i wiesz co? Bardzo ładnie teraz wyglądasz.
O, dziękuję, ja się naprawdę starałam nad moim wyglądem. Ty też ładnie wyglądasz, naprawdę jesteś ładnym kolegą.
A ja miałam tylko takie pytanie do ciebie.
Tak?
Może chciałbyś pójść ze mną na randkę?
Na randkę? Naprawdę? Zapraszasz mnie na randkę?
No pewnie, nie dość, że jesteś taka miła, to jeszcze tak ładnie wyglądasz.
Dobra, to super, a kiedy ta randka?
A to może dzisiaj po szkole zabiorę cię do restauracji.
Dzisiaj po szkole? Pewnie, mi pasuje. Dobra, to do zobaczenia na randce, cześć!
Do zobaczenia, cześć!
Ja nie wierzę, słyszeliście? Ja idę na randkę. Ej, wszystko mi się udało, teraz będę lubiana w szkole. Będę iść na moją pierwszą randkę i normalnie mój glow up się udał, ale ja jestem szczęśliwa! Jeśli wam się podobało, dawajcie łapeczkę do góry, dawajcie subika i możecie wbijać na kanał do Niny, mojej bestii, oraz na naszą grupę Robloxową Team Nina i Tina, link jest w opisie. Dzięki, że oglądaliście. Pa!